No właśnie tak chcą, żebyśmy zrobili. Do ósmej piętnaście otwarte.
Okej.
Także cały osprzęt.
Okej, okej.
Zostawię tylko buty sobie. Butów nie będę zostawiał. To przyjdę z nimi.
Co tam? Co tam dolewasz? Na wodzie samej mineralnej będziesz jechał?
No tak, na wodzie mineralnej. A co innego można, że tak powiem? Tak jak Przemek Górecki tam, wiesz. Miód, imbir, cytrynę, no i potem są wyniki.
Tak, tak. cztery, trzy, trzy. Ty masz numer, znaczy my mamy numer naszej sztafety sto trzydzieści siedem bodajże, z tego co widziałem.
Dobra, dobra. Coś jeszcze tam bierzemy czy na razie?
Nie, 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 ja nie.
Ale.
Chciałem tylko kamerkę.
To jest super takie koło, tylko podobno jak jest boczny wiatr, to...
Tak.
<laughs> Ale...
A, wiesz, trzeba mieć masę, żeby to utrzymać.
Dokładnie, dokładnie. Ja nie powinienem mieć tego problemu, no nie?
<laughs>
Dobra.
No pięknie, pięknie.
I okulary.
A ten numer cztery trzy trzy to rozumiem, że z jakiejś starej imprezy?
Z L'Étape de Tour de France.
A, okej. No tak, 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 tak.
Także wiesz. Dobra, to co, biegniemy?
Tak, tak, tak.
Dobra, ty spokojnie pobiegniesz za rowerem, no nie?
Tak, tylko nie zgub okularów sobie z tego.
Dobrze.
Czemu ty nie masz takiej kamery?
Pan nagra tu koleżankę to.
Tak?
No pewnie.
Skąd jesteście?
Z Nowego Targu, z Warszawy,
Skąd jesteśmy?
O!
Tak.
Częstochowy, cały świat, cała Polska.
Cały świat. No. Dobrze, dobrze.
Już zadowolona?
A co startujecie?
My sztafetę jedną czwartą.
O. To będę was gonić.
O! <laughs>
Jest.
Mocno macie drużynę?
Nie. A ty masz jednoosobową sztafetę.
To jak widać.
Ja?
Ja jestem najsłabszym elementem.
Ja w mojej też.
<laughs> To głowa.
Prawda.
Tylko i wyłącznie głowa.
Ale tędy chyba.
Dawaj jakiegoś sprinta zrób tutaj.
Nawet nie wjechał do jeziora.
Tak, żebym się roz, rozgrzał trochę.
No nie tutaj przy tych niebieskich.
Tak, wiesz, tych rowerów nigdzie w Polsce nie ma, no nie? Bo wyjechałem na ten wyścig, wiesz, tam po prostu, wiesz, wszyscy fajne rowery mają.
Wydaje mi się, że za mało zainwestowałeś w ten rower.
Tak, ale spokojnie, jak gdyby, jak, jak zapytałem, a ten najdroższy rower, to ile on jest, że tak powiem, szybszy? No oni mówią sześć sekund na, na pęd. Ja mówię, dobra, tak przegram o pięć sekund, to następnego dnia jestem i go kupuję. Nie? Te kaski są najlepsze.
No.
To mają, no.
Ty musisz go założyć, ty.
Tak.
Podejdę tam.
A odłączyłeś licznika stary?
Piotrek, daj czapę.
Na głowę założyć, zapiąć, przygotować dokumenty.
No.
Marcin!
Dawaj tą czapę, dawaj.
Na głowę?
Tak, przeważnie na głowę się zakłada kask. Znaczy przy wejściu sędziowie muszą stwierdzić poprawność zapięcia kasku. Żeby w czasie później zawodów nie spadł panu.
Kolejna osoba poproszę.
Daj czapę.
Zapraszam do przodu.
Kartę zawodnika pan ma wydrukowaną?
Zapraszam do przodu. Tu nie musicie w jednej kolejce stać.
Dziewczyny mają oświadczenia, proszę podejść do dziewczyn.
Przesuwamy się, bo my dalej też.
Dokumenty tożsamości.
Okej.
W telefonie?
E, to tam to dziewczyny pana zweryfikują, tak? Oświadczenie pan podpisze dzie- u dziewczyn na biurku. Koledzy nie...
Wjedzie ten nasz ten triatlonista tutaj, czy nie? Ale...
Gdzieś widziałem Piotra.
Okej, oddajemy was sędziemu.
I kibice oklaski, bo właśnie wystartowali pierwszy na dystansie jednej drugiej.
O, widzisz, jest na rolling start.
I teraz startujemy na gwizdek, ustawiajcie się po cztery osoby.
Jeszcze.
No to spoko. Jak tak wpuszczają, to...
Poprawka ma po trzy osoby się ustawiamy i na gwizdek startujemy.
Znaczy powiedzmy wśród tych najlepszych, no to nie ma problemu. Jak są ci najsłabsi, to wiesz, to, to oni sobie na pewno zaczną, wiesz, się
Mhm. Mhm.
Każde dwa kroki do przodu, dwa kroki do przodu, podchodzimy bliżej.
wyprzedzać i tak dalej.
Śmiało, śmiało, tu podchodzimy bliżej, dla każdego będzie za chwilkę możliwość startu.
Ale tak człowiekowi brakuje powietrza, wiesz, jak się wrzuca w tą, w tą wodę, tyle razy pływał, słuchaj, no, wiesz.
Przypominam, czas zaczyna płynąć dopiero jak przekroczycie matę. Wskakujecie do wody na sygnał gwizdka, którym oczywiście nasz sędzia główny Mateusz Tur obwieszcza sygnał do startu.
Macie dzisiaj przyjemność pościgać się między innymi z Robertem Wilkowieckim, więc niepowtarzalna okazja. Pierwszy start i od razu cieplutko. Dystans jedna druga.
Ale dobrze, rozgrzeją wodę.
Dystans jedna druga, pierwszy z trzech startów dla dorosłych o godzinie dziewiątej piętnaście rozpoczniemy zmagania jednej ósmej o godzinie jedenastej najliczniejszy główny start na dystansie jednej czwartej.
Będzie znak sygnału lepszy.
Oczywiście jest to Garmin Triathlon Tour, druga tegoroczna odsłona największego i najstarszego cyklu triathlonowego w Polsce.
A przypominamy, jeżeli jesteście kreatywni o naszym konkursie, możecie wymyślić hasło, slogan, na, e, który będzie na naszym cyklu, wrzucić do naszego sklepiku razem ze swoim numerem startowym i uwaga, trzeba być o godzinie piętnastej trzydzieści, gdzie będzie losowanie. Podchodzimy do przodu, podchodzimy.
Oglądałem, to naprawdę.
Od razu ustawiamy się w trzy osoby, żeby nie było pustych przelotów, trzy osoby.
Jak tam? Adrenalina już jest?
Jeszcze zostało około dziesięć
I wiesz, masz,
Dobrze.
osób.
jest, jest tam co pięć sekund, jest, wiesz, rolling start i...
Podejdźcie do mnie, ja to za chwilkę wszystko wyjaśnię, jak to zrobić bezpiecznie, jak to zrobić, żeby nie kolidować z dystansem jednej drugiej.
Wy też startujecie?
Zobaczcie Państwo, jaka duża przewaga, także niezwykle nam miło,
Tak.
Drodzy kibice, nie ma was tutaj dużo, mówię do was,
Wiesz co, powiedział trzydzieści ten,
Drugi.
ustawionych, dzień dobry, dzień dobry.
teraz
Ja się przypominam, jestem Piotrek, tylko ciężko tak się biega.
Pierwszy.
Jako kibice jesteście bardzo ważni, więc chcę usłyszeć was wszystkich. Ja was widzę i chcę usłyszeć hałas i głośne, głośne brawo! Wielkie, wielkie brawo! Dawaj, dawaj, wilku, druga pętla, dawaj, dawaj, dawaj! I spójrzcie, jak skoczył, jak ryba, niby wilk, a czuje się jak ryba w wodzie. Spójrzcie, jaką przewagę sobie wypracował, ale tutaj zawodnik numer dwa też ma całkiem sporą przewagę zawodnikiem numer trzy. Zobaczymy, jak to się poukłada. I jak kibice mówiłem, jesteście bardzo ważną częścią każdego wydarzenia. Chciałbym, żebyście wzięli w tym aktywny udział. Bądźcie obecni równo swoimi rękami, rozgrzewajcie ich, zagrzewajcie ich do walki swoimi dłońmi, może troszeczkę krzyczeć, może gwizdać. Zróbmy hałas, przywitajmy ich godnie. To jest koronny, najdłuższy dystans jednej drugiej.
W złotym czepku headlineru, czyli to się wszystko zgadza, że najlepsi pływacy właśnie są oznaczeni złotymi czepkami.
Okej, jedna ósma. Ja was zapraszam koło tego pomostu tutaj po waszej prawej, a mojej lewej. Koło tego pomostu możecie się rozgrzać, ale ważna informacja, nie wpływajcie w kierunku trasy pływackiej, więc tutaj koło tego pomostu możecie sobie do wody wejść i przez jakieś piętnaście dwadzieścia minutek macie możliwość rozgrzania się.
Ekstra.
Około godziny dziewiątej, maksymalnie dziewiątej zero pięć, nie chcę widzieć zawodników jednej ósmej w wodzie. Wtedy wszystkich już zbieramy tutaj na linii startu.
A także Adam Ogłopin na miejscu drugim, a zobaczmy, jakie poświęcenie Bartka, naszego fotografa, który wszedł.
w inny sposób to, że się starzeje. Właśnie. Tutaj. Pływając.
A Maksym taki dowalony.
Józef, jeżeli mnie słyszysz?
Maksym, tak, bardzo, tak. Bardzo. Cieszę się, jak gdyby... Chociaż on się dobrze bawi. Nie wiem, ty też się świetnie bawisz, najgorzej bawię się ja. A na to ja się miałem bawić dobrze.
<laughs> Słuchaj, najważniejsze jest to, żebyśmy to ukończyli.
Józiu, Józiu, Józiu. Józef, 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 podejdź na
Tak jest, tak jest.
Cokolwiek
chwilkę,
Ja wiem.
by się działo, musimy to
Ja wiem.
spotkamy się w pół drogi, proszę.
ukończyć.
W pół drogi.
<laughs>
Numer startowy masz?
Tymon, ale wiesz co, nie zapytaliśmy się o najważniejszą rzecz. Czy ty umiesz pływać?
Tak, właśnie.
<laughs>
Coś tam umiem, zobaczymy.
Coś tam.
Bo byłby mały przypał jakby.
Bo, bo ja nie mam karty rowerowej, tak?
Podobno jest głęboko, więc od dna nie będę mógł się odpychać. Ale
Pamiętaj, zawsze możesz rękę podnieść do góry, to do ciebie podpłynie.
trzeba się przewrócić na plecy
Tak.
Tak, tak.
już.
Ale tu podobno jest za to od razu dyskwalifikacja. Znaczy w sensie, w sensie, że cię ściągają, za przewrócenie się na plecy. Pewnie, pewnie w praktyce, wiesz, podpłyną i zapytają, ale jak gdyby było napisane w regulaminie, że jak gdyby odwrócenie się na plecy oznacza, że się dyskwalifikuje to.
Serio? Mhm. Okej, dobrze wiedzieć.
Więc lepiej prze, przechodzić w żabkę, tak? Jak gdyby, wiesz, odpoczywaj sobie w żabce, no nie?
Aha. Nie no, nie, mia nie miałem zamiaru odpoczywać.
Jakbyś potrzebował. Ale o, cześć Tomek.
Siemano, hej!
Cześć.
No pięknie. Dobrze, dobrze.
Kolega miał na imię. Szymon. Szymon mi powiedział, że mam zapierdalać, więc
Super.
Fajnie.
Super, super. Potwór z tej, ze Ślesina. <laughs>
Ciepło.
Ślesin Nes. Ciepło? Ha. Tak, bo tam przy dwudziestu czterech stopniach jak jest woda, to już w ogóle jest komenda, żeby, żeby bez pianek się pływa. Bo wtedy w tej piance jest naprawdę, wiesz, ciepło. Także to...
W sensie obowiązkowo? Bez pianek.
Tak, jak gdyby, że może być, że sędzia wyda komendę, że jest bez, że bez pianek płynie. To to się dzisiaj nie wydarzy, ale po prostu ci... Mówię, że mi to zaskoczyło w Strykowie, że może być taka komenda. Ja bym powiedział, to nie jest pianka, a ja tak wyglądam.
A to wtedy skóra by się
Dobra.
Ale jest was sporo. No dobra, jedna czwarta. Poproszę, lewa ręka w górę wszyscy! Lewa ręka w górę! Prawa ręka w górę! I to! I klaszczemy, jedziemy z tym wrócem Piotra! Piotra, poczekaj na Piotra, poczekaj na Piotra. Patrzymy na kierownika. Równo! Wszyscy! Głośno! Głośno! Ślesin! Garmin Triathlon Tour! Druga odsłona tegorocznego cyklu! Bawimy się w słonecznej Ślesinie. I głośno, głośno, głośno! Do startu pięć minut! Ale to chodzi, ale to buja! Dyrektor Polski, jak on zaklaszcze, to nie ma naprawdę nic, nie powiem, nie powiem słowo, bo dwa troszkę słowo.
Zaraz, zaraz stąd wypadnę, ale dzięki, dzięki. Mam nadzieję, że klimat miasta Ślesin zostanie w waszych sercach. Będziecie nas odwiedzać nie tylko przy okazji tego wydarzenia, ale też również prywatnie. Życzę wszystkim powodzenia, pobicia rekordów, pobicia własnych słabości, wszystkiego co najlepsze. Nie zabieram czasu, powodzenia.
Wielkie brawa dla burmistrza, naszego gospodarza, dla gospodarza miasta Ślesina, zawodnicy. Podziękujmy brawami, że możemy tutaj rok rocznie czuć się jak w domu i organizować zawody na takim poziomie. Do startu dwadzieścia sekund. A więc, drodzy zawodnicy, oficjalnie oddaję was w ręce startera.
Dawaj, Maksym!
Kibice, żyjemy, żyjemy, słuchajcie, nie zamulamy.
Maksym! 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 Ewa! Ewa! Ma, ma, ma jeszcze ten noże?
Uwaga. Poszedł! Poszedł!
I ustawiamy się teraz w kolejce do linii startu. Po trzy osoby ustawiacie się w trzy rzędy, a drodzy kibice, jest nas tutaj duże grono. Ja odliczę od pięciu i kto usłyszy wielki, wielki hałas, dodajmy skrzydło, pchnijmy do przodu i niech łapią ten wiatr w żagle. Odliczę od pięciu i wszyscy robimy hałas. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i hałas!
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Oj, chyba musimy zrobić dubla. Pokażcie, jak się bawi Ślesin, pokażcie, jak się bawimy na największym, najstarszym cyklu triathlonowym w Polsce. Ponad dwieście osób na jednej czwartej.
Dawaj falę animujemy. Ja idę tam, biegnę i robimy falę.
To ja muszę skoczyć tutaj, a to będą raczej chwilę.
Fala dzisiaj mała na Ślesińskim Jeziorze, ale...
Uwaga, uwaga! Wychodzimy czarną bramą! Wychodzimy tamtędy, czarna brama jest wyjście! Tam jest wyjście! Tamta brama! The wrong gate!
To pewnie Maksym.
No i widzicie właśnie, tutaj wychodzi znajomość trasy. Byłby trzeci, ale stracił tą pozycję. Wielkie brawa! Zawodnik numer trzy! Jedna czwarta! Garmin Triathlon Tour Ślesin dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Dawaj Maksym, dawaj, dawaj!
I spójrzcie, tutaj musi dojść, musi walczyć!
Dawaj, dawaj, dawaj Maksym! Pięknie, super!
My zapytamy za mamy, sami zobaczymy, za chwilę się świetna pani.
Brawo Maksym, dobrze!
Myślnik timing, zakładka live. Tam możecie na żywo, na bieżąco rezultaty, wyniki
Super Piotr, jedziemy, jedziemy! Jazda Osmo!
Zajebiście! Trzeci z wody ekstra. No, trzeci. <laughs> E, to nic, że pomyliłeś bramki, spoko. <laughs> Zajebiście, super.
Raz się wychodzi drzwiami, raz oknem.
Tak.
Dawaj, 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 brawo!
Co tam, jeszcze jakieś rozpływanko teraz?
Nie.
<laughs> Dawaj, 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 Maksym.
A jak będą wolne, nie?
Brawo, Piotr! Jest dobrze! Tej marchewy nie dogonię, no.
Dogonisz.
Ogień.
Powodzenia.
No hej.
Jazda, Tomek!
Jazda, jazda, Osmo, idziemy!
Dawaj, Tomasz!
Brawo, Tomek!
Dawaj, dawaj!
Jedziesz, jedziesz! Brawo!
Brawo! Dawaj, Tomasz! Pięknie!
To jest przeciwnik z naszej sztafety.
No to dawaj go, dawaj go! Dawaj go!
Dawaj, Różyczki, dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, Tomasz! Dawaj! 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 Druga pętla! Ty już na dole w lewo! Pięknie! Dawaj, dawaj, dawaj!
Pięknie.
I w lewo!
Dawaj Tomasz, dawaj!
Masz warunki, nie było łatwo, ale pokonałem ten Garmin Sebastian Ryś, dystans jedna czwarta.
Jeszcze, jeszcze!
Dawaj, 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 hop, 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 ostatnia prosta i trzy, i dwa, i raz, i masz to! Ale sprinterski finisz on zafundował tutaj. Właśnie się wylosowało, sztafeta. Tomasz Osmulski, Maksym Szwed i Piotr Kosiński.
Tomasz, brawo!
Dawaj, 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 ostatnie metry, rączki w górę i masz to, pokonałeś ten Ślesin. I kogo tutaj mamy?
O, jest, jesteś wielki.
A, dobrze było, super.
Mateusz Bagniewski, jedna czwarta. Drodzy kibice, brawo, przywitamy ich, przywitamy godnie. Dawaj, dawaj, i trzy, i dwa, i raz, i ręce w górę, i masz to!
Ładnie, ładnie.
Witamy serdecznie, Szymon Pietrowski.
Już się zacząłem ci martwić, wiesz, że jeszcze nie zrezygnowałeś, no.
Czemu? Nie,
No ta, ta druga pętla to...
nie wiem, muszę policzyć, ale... Nie, dobrze szło, trzy dwadzieścia pięć. No, trzy trzydzieści tam gdzieś pod górkę było, ale... Super, super.
Przypominamy też, proszę Państwa, o akcji grawerowania medali zawodnikom, którzy uskończyli.
Ale zajebiste uczucie, jak tak wiesz, mijasz wszystkich, pach, pach, pach. Ja wiem, że...
Teraz wiesz, teraz wiesz, jak my się czujemy, stojąc w trzeciej strefie.
Ja wiem, że wiesz, ja tu zrobiłem jedną trzecią robotę, a oni dwie trzecie i kończyli, więc szacun dla nich wielki.
O godzinie piętnastej trzydzieści, tuż przed nią również
Ale twojego kolegę, że tak powiem, pogoniłem.
No i super.
najlepszy slogan broniący Garmin Triathletów.
Tak, zaraz będzie tutaj.
Cały czas, drodzy zawodnicy, możecie wziąć udział w tym konkursie.
No, ekstra, ekstra. Ale słuchajcie, zdradzę wam jednego tipa,
Bo tu też, tu też jedna druga biegła.
Wrzucić go do specjalnego na naszym sklepiku.
że jak się ogolicie i nalejecie wodę, to jest zajebiste chłodzenie.
A tu panowie, dawajcie finisz!
A tak to jak macie szczecinę, to ona izoluje i nie czuć w ogóle tego chłodu.
Jazda, jazda do samego końca! Hop, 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 hop! I jazda, macie to!
A dzisiaj to kurde rewelacja.
Jest kilometry! A na niej meldują się
Ach. No, tylko siedemdziesiąt dwie godziny odpoczynku.
Patryk Nowak i Marek Wojciechowski.
Spoko. W pracy się odpocznie.
Dystans jedna czwarta.
Dokładnie.
I tuż za nim kolejny uczestnik. Witamy, witamy serdecznie.
Nie, Mak Maksym niestety widział, że dojechałem niezmęczony.
I przekazał pan Paweł Słodziński.
E, że mam dystans nieopanowany. E?
Dystans jedna czwarta.
Ale pogoniłem gościa w strefie zmian.
To dobrze.
Jak to się jest ochłodzić po bieganiu?
Zajebiście, no nie ma nic piękniejszego. Nie ma nic piękniejszego. Jeden jedyny bieg, gdzie kojarzę, że jest woda, to jest w Aleksandrowie.
Aha.
Półmaraton, ewentualnie piątka. Tam jest taka wielka balia z wodą, zimnej wody i po biegu idealnie, idealnie.
No właśnie nasz rowerzysta idzie się ochłodzić.
Ojej. No. No i przecież to jest wybitny triatlonista. Gang żabkarzy.
Wspaniale.
Dziękuję panowie.
Ja również dziękuję.
O.
Fajna zabawa.
Wspaniała zabawa.
Super, super.
Dzięki. Dzięki.
Super.
Ci goście dwanaście pięćdziesiąt mówili.
Do dwóch. A potem już bieg. Jak to jest swoją drogą możliwe, że...
No, a może ktoś tam, ktoś tam dalej.
I gdzie jest ten najlepszy czas? Można to powiedzieć tego? Przerysować? Moje ulubione. Seks? Yes.
Przygotuje się Marcin Fabiszewski, Andrzej Wróbel i Adam Gruzel.
Zimowco!
Matelak i Krystian Różycki. A miejsce trzecie drużyna Marta Sierpińska, Marcin Krupowicz i Aleksandra Kopyt. Zapraszamy wszystkie trzy drużyny.
Mijaczek?
Ja, moja córka tak robiła, tak to, to tak. No ja siadam. Ale szybko, słuchajcie, bo to ciepłe. O, właśnie, naprawdę ciepłe.
Przygotuje się zawodnik z dystansu jednej drugiej. Trzy najlepsze drużyny na dystansie jednej czwartej. Wielkie brawa dla nas, a my rozpoczynamy płynnie dekorację na dystansie jednej drugiej. A tutaj wśród pań zwyciężyła Katarzyna Radzicka. Mama czekała, kibicowała. Patrycja Serafin z Krakowa na miejscu drugim, a na miejscu trzecim
Nie, nie wyłączył się.